Dobry wieczór Państwu, 20:00. Zaczynamy nowy materiał. Szanowni Państwo, przechodzę od razu do meritum. Jest różnica pomiędzy niezawisłością sędziowską a niezależnością prokuratury. Niezawisłość sędziowska przecież polega na tym, że przełożony sędziego nie może mu nakazać, aby ten orzekał w określony sposób w konkretnej sprawie. Tak było za Ziobry, że sędziowie mieli orzekać wedle zamówienia, tak jak sobie zażyczył to Zbigniew Ziobro. Niektóre wyroki były wydawane z rażącym naruszeniem prawa. Ludzie byli skazywani tylko dlatego, że byli przeciwni reżimowi. O to walczyli sędziowie z różnych stowarzyszeń. Po to były protesty uliczne, demonstracje. Sędzia Żurek, sędzia Tuleja i wielu innych, sędzia Przymusiński i wielu innych sędziów, którzy walczyli czynnie właśnie o tę sędziowską niezawisłość. Można sędziego przyspieszyć, tak, czyli nakazać mu rozpoznanie jakiejś sprawy szybciej, ze względu na istotny interes społeczny. I tu, drodzy Państwo, mamy dwa przykłady, bo podobno według pana ministra, pana profesora Bodnara i prokuratora generalnego w jednym nie można wpływać na sądy, ale czasami można wpływać na sądy, kiedy wpływa wniosek Komisji Śledczej o ukaranie Daniela Obajtka i wniosek o zatrzymanie go i doprowadzenie, to wydanie też zgody na to, żeby go zatrzymać i doprowadzić przed oblicze Komisji Śledczej. Sąd rozpoznaje to dosłownie w ciągu 48 godzin. Nie zgadza się na zatrzymanie i doprowadzenie Obajtka. Budzi to zastrzeżenia, można, myślę, takie postanowienie zażalić. Jednocześnie w ciągu 3 dni skazuje Obajtka na karę porządkową 3000 złotych kary za niestawiennictwo. Natomiast ten sam sąd, żeby było zabawniej, ten sam wydział, gdzie orzeka paru sędziów, nie jest w stanie od 3 miesięcy rozpoznać wniosku o ukaranie Jarosława Kaczyńskiego karą porządkową, również wnioskiem Komisji Śledczej o nałożenie kary porządkowej na Jarosława Kaczyńskiego. Więc to można czy nie można, drogi panie ministrze, prokuratorze generalny? Idąc dalej, pan prokurator, pan minister sprawiedliwości też często mówi o tym, że niezależność prokuratury, prokurator referent podejmuje niezależne decyzje, doprawdy. No to, drodzy państwo, zaraz państwu przeczytam to, co dzisiaj napisała prokuratura krajowa w dwóch różnych jakby sprawach, ale od tego musimy wyjść, że brak działań prokuratury To nie jest wynik niechęci prokuratorów, którzy są z nadania Ziobry, którzy zostali i że oni sobie mogą podejmować takie, a nie inne decyzje, a prokurator generalny z prokuratorem krajowym, panem Kornelukiem, nic w tych sprawach nie mogą zrobić. To, drodzy Państwo, jest nieprawda i jest to mamienie opinii publicznej bzdurami, że tu nikt nie jest decyzyjny. Otóż, drodzy Państwo, prokuratura jest, czy też ma strukturę hierarchiczną i tam wykonuje się polecenia przełożonych, a jeżeli komuś coś się nie podoba, może poprosić o takie polecenie na piśmie z uzasadnieniem i takowe by zapewne otrzymał. I tak, drodzy Państwo, najpierw wiadomość, można powiedzieć, bardziej ogólna, nie dotycząca niczego związanego z pisowcami. Zresztą posłuchajcie Państwo, jaki komunikat dzisiaj prokuratura krajowa wydała. Prokurator krajowy Dariusz Korneluk, korzystając z przysługującego mu uprawnienia wynikającego z artykułu 7, paragraf 3 oraz artykułu 18, paragraf 2 ustawy z dnia 28 stycznia 2016 roku, Prawo o prokuraturze, tekst jednolity, etc., etc., wydał dzisiaj, teraz słuchajcie Państwo, bo to jest ważne, wydał dzisiaj prokuratorowi Prokuratury Okręgowej w Gorzowie Wielkopolskim, referentowi sprawy, polecenie uchylenia środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania stosowanego wobec Andrzeja K. na mocy postanowienia Sądu Rejonowego w Gorzowie Wielkopolskim z dnia 13 kwietnia 2024 roku. W postępowaniu przygotowawczym prowadzonym w sprawie o sygnaturze itd., itd. No usłyszeliście Państwo, że wydał mu polecenie na piśmie, by uchylić areszt tymczasowy. Areszt, na który zgodził się sąd. Nie, że został złożony wniosek do sądu, tylko prokurator krajowy wydał polecenie prokuratorowi prokuratury okręgowej, aby ten wykonał określoną czynność procesową. Taką samą decyzję mógł podjąć w sprawie Obajtka, żeby go zatrzymać, doprowadzić przed oblicze prokuratora referenta, by przesłuchać go. Takie decyzje procesowe mogły zapadać już dawno wobec tych pisowców, którzy nie są objęci immunitetem. Zostawmy immunitety na razie. Ale co mówią te przepisy? Bo to jest bardzo interesujące. I tu, drodzy Państwo, pozwólcie, że zacytuję. Otóż ten artykuł 7. Prokurator przy wykonywaniu czynności określonych w ustawach jest niezależny zastrzeżeniem paragrafu 2 do 6 oraz artykułu 8 i artykułu 9. Prokurator jest zobowiązany wykonywać zarządzenia, wytyczne i polecenia prokuratora przełożonego. Prokurator generalny polecenia podległym prokuratorom wydaje za pośrednictwem prokuratora krajowego.
W szczególnie uzasadnionych wypadkach z uwagi na dobro postępowania lub prawidłowość funkcjonowania prokuratury, prokurator krajowy może zażądać zmiany lub uchylenia skierowanego do niego polecenia albo polecenia, o którym mowa w paragrafie drugim, a chyba że polecenie dotyczy wszczęcia postępowania przygotowawczego, przepis paragrafu 5 stosuje się odpowiednio. Drodzy Państwo, pójdźmy dalej. Artykuł 8, paragraf 1. Prokurator przełożony uprawniony jest do zmiany lub uchylenia decyzji prokuratora podległego. Zmiana ta lub uchylenie wymaga formy pisemnej i są włączane do akt sprawy. Zmiana lub uchylenie decyzji doręczonej stronom, ich pełnomocnikom lub obrońcom oraz innym uprawnionym podmiotom można nastąpić wyłącznie z zachowaniem trybu i zasad określonych w ustawie. Artykuł 9, paragraf 1. Prokurator przełożony może powierzyć podległym prokuratorom wykonywanie czynności należących do jego zakresu działania, chyba że ustawa zastrzega określoną czynność wyłącznie do jego właściwości. Prokurator przełożony może przejmować sprawy prowadzone przez prokuratorów podległych i wykonywać ich czynności, chyba że przepisy ustawy stanowią inaczej. I teraz, drodzy Państwo, jeszcze ten najważniejszy. Pozwólcie, że zacytuję. Prokuraturą Krajową kieruje prokurator krajowy. Prokurator krajowy jest prokuratorem przełożonym prokuratorów Prokuratury Krajowej oraz prokuratorów pozostałych powszechnych jednostek organizacyjnych prokuratury. Wykonywanie kompetencji i zadań prokuratora krajowego wyłącznie w zakresie kierowania prokuraturą krajową może zostać powierzone zastępcy prokuratora krajowego. Zastępcę prokuratora krajowego powołuje i odwołuje prokurator generalny na wniosek prokuratora krajowego. Ba. I na tej też podstawie, jakie decyzje mogą zostać podejmowane, prokurator z Prokuratury Krajowej po rozpoznaniu zawiadomienia Stowarzyszenia Sędziów Iustitia wszczął w dniu 11 czerwca śledztwo w sprawie przekroczenia uprawnień i działań na szkodę interesu publicznego w celu osiągnięcia korzyści osobistej przez 20 sędziów członków neo-KRS w okresie od 2017 roku, to jest odczyn z artykułu 231 paragraf 1 i 2 Kodeksu Karnego. Czyli, drodzy Państwo, można. Można było zatrzymać Obajtka, można było podjąć decyzję wobec wielu pisowców, wobec wielu działaczy PiS. Można było kierować wnioski o uchylenie immunitetów o wiele, wiele wcześniej niż teraz, kiedy wiadomo, że już gros z nich zostało europosłami. I nikt mi nie wmówi, że nie było na tyle możliwości, aby przeprowadzić takie działania. Drodzy Państwo, słyszeliście przed chwilą, że przepisy jasno stanowią, że jeżeli któryś z prokuratorów opóźnia czynności procesowe, śledztwo, to na przykład wysyła jakieś zapytania do biegłych i ewidentnie powoduje, że jest celowa obstrukcja postępowania przygotowawczego, to prokurator krajowy i prokurator generalny mogą w takich sytuacjach podejmować decyzje procesowe zmieniające te decyzje prokuratora referenta, bo takie mają ustawowe uprawnienia. Więc tłumaczenie, że to wina prokuratorów, którzy podlegają tym panom, jest tłumaczeniem nieprawdziwym. To jest wprowadzanie opinii publicznej w błąd. Tu nie ma co się bawić w niuanse, tylko jest kwestia decyzyjności i woli. W tym przypadku chyba woli politycznej. Jesteśmy świadkami, gdy osoby, które zostały delegowane do rozliczenia pisowców, w tym przypadku minister sprawiedliwości, prokurator generalny, pan Adam Bodnar, został desygnowany przez premiera Donalda Tuska, by rozliczyć pisowców. I on się zasłania tym, że to prokuratorzy podejmują decyzje, bo są niezależni. I tak opinia publiczna zostaje wprowadzona w błąd i wydaje się opinii publicznej, że prokurator podejmuje niezawisłe decyzje, a nie niezależne. Tak, te dwa słowa, niezawisłość i niezależność. I opinia publiczna myśli sobie, no tak, no nie można naciskać na prokuratora. Pada jeszcze argument, no żeby nie było tak jak zapisu, że się ręcznie sterowało prokuraturą. No drodzy Państwo, te przepisy jasno stanowią, że tutaj ręczne sterowanie, podejmowanie decyzji jest możliwe i jest to zgodne z prawem. Czyli prokurator przełożony może zmieniać decyzję prokuratora mu podległego w dowolny sposób, oczywiście to uzasadniając. No w przypadku ścigania pisowców, drodzy Państwo, to chyba niewiele tu trzeba uzasadniać. To jest chyba nadto oczywiste. Także wiedzcie Państwo, że <clears throat> te wszystkie decyzje, a raczej brak tych decyzji, to nie jest kwestia tego, że komuś w prokuraturze się nie chce, kto prowadzi daną sprawę jest referentem albo coś opóźnia, ponieważ każdą taką jedną sprawę dotyczącą pisowców, a tu chodzi o dobro interesu społecznego, dobro wymiaru sprawiedliwości i elementarne poczucie prawa i sprawiedliwości przez Polaków, te wszystkie sprawy można byłoby przyspieszyć i takie tłumaczenie jest żadnym tłumaczeniem. To wszystko, drodzy Państwo, co mam w tej sprawie na razie do powiedzenia. Ja Państwu życzę miłego wieczoru. Napiszcie w komentarzach, co Wy na ten temat myślicie po uzyskaniu informacji, jakie przepisy określają działania prokuratorów. Powiedzcie teraz mi Państwo, jakie teraz będą argumenty, że pan Bodnar z panem Kornelukiem nie przeprowadzają rozliczenia pisowców. Dobrego wieczoru, kochani Państwo. Kłaniam się nisko, do zobaczenia jutro o 10.